Dzień dobry wszystkim, nazywam się Oleksandr Yeroshkin i dzisiaj będziemy analizować kolejną grę, tym razem pomiędzy Konstantinos oraz Mikołajem, gdzie Mikołaj grając białymi wygrywa 23,5 punkta. Jest to gra z sezonu 39 w internetowej lidze Go. Zatem przejdźmy do samej gry. Jak widzimy z wykresu, no to gra była dosyć ciężka za czarnych, to znaczy w pewnym momencie zaczęliśmy tracić bardzo dużo punktów i po uzyskaniu praktycznie plus 80 za białych, biały mógł spokojnie dograć tę grę. Dlatego tutaj walki były, no raczej walczyliśmy, tak, ale to nie wpływało na końcowy wynik wygrania przez białych. Także w tym momencie zobaczmy, co się wydarzyło, dlaczego tak drastycznie zaczęliśmy tracić punkty, co zrobiliśmy nie tak, co możemy poprawić. No i też znajdziemy jakieś, powiedzmy, lepsze ruchy również nie tylko dla czarnych, a i również dla białych. Także zacznijmy od samego początku. Jak widzimy, tutaj rozegraliśmy pierwsze joseki. Zazwyczaj grają wyżej lub grają podejścia, lub rozwijają swoje narożniki, ale dosyć rzadko spotkamy taki ruch. Jest oczywiście to joseki, ale tutaj można od razu zrozumieć, że czarny raczej jest nastawiony na teren, a nie na wpływy, także musimy w pewnym sensie może nie dostosowywać się, ale rozumieć to i grać ze zrozumieniem tego, że czarny raczej pójdzie w teren. Tutaj biały zagrał ten ruch. Oczywiście ja preferuję jednak podejście do narożniku, które są jeszcze otwarte, nierozegrane. Dlaczego? Bo to jest inicjatywa w pewnym sensie i próbujemy skorzystać z tej inicjatywy, przeszkodzić czarnemu w tym, co on może zdobyć. Tutaj biały, tracąc inicjatywę, jednak próbuje zbudować sobie teren, też dobry teren. To nie jest jakiś tam błędny ruch, to znaczy jak zobaczymy, to jest strata 0,2 <laughs> według KTGO punkta, także to jest normalny ruch, ale on traci inicjatywę, co pozwala teraz czarnym jednak wybrać, co on chce. Także w tym przypadku po prostu przekazaliśmy pałeczkę naszemu przeciwniku i też tak można grać, jest ok. Po prostu ważna informacja, że to przekazaliśmy, żeby to jednak podkreślić i odczuć, że to zrobiliśmy. Idźmy dalej. Czarny zabrał narożnik, my podchodzimy do ostatniego nierozegranego, no i gramy joseki. Tutaj widać czarnego dobrze wyczucia, to znaczy mamy tutaj wysoki kamień, gramy to joseki. Widać, że nie wybraliśmy tego i słusznie, także nawet gramy dalej wydłużeniem, bo mamy tutaj wysoki kamień, chcemy uzyskać oto moje.
Także w tym przypadku ja bym powiedziałbym bardzo, bardzo dobrze. Dobrze idziemy w dobrym kierunku. No i tutaj biały wykorzystał to, tak? Ostatni moment, żeby, ja bym powiedział, idealne wyczucie, żeby zagrać tu, tak? Zainwadować, jednak przeszkodzić czarnemu w zdobywaniu tak dużego mojo, bo to jest duże mojo i dobry ruch wybraliśmy. Naprawdę centralnie w punkt tam, gdzie trzeba. Także w tym przypadku, jak gramy coś takiego, no to naturalnie czarny zagra tu, no i następnie gramy inwazję do narożniku. Zazwyczaj widzimy tą inwazję i często można nawet zauważyć takie rozegrania tego, powiedzmy, Joseki lub takie rozegrania tego Joseki. Także oczywiście na przykład po siódemce będziemy widzieć ten ruch, a nie ten. Także to ważne, gdzie tutaj biały zagra, tam my zagramy za czarnych. Tu, albo jeżeli zagrają nam tu, to zagramy tu. Także to jest bardzo, bardzo ważne. Nie grać, bo też widziałem też niektóre gry, że mylą te dwa Joseki, grają tu i później biały gra tu, to jest, wygląda koszmarnie. Także tutaj ważna uwaga. No ale biały nie wybrał tego, wybrał to Joseki i no w tym przypadku to jest też dobre. Nie powiem, że to jest jakieś tam złe rozegranie, jest ok. Tutaj zastanawiałem się, czy mi to wydłużenie się podoba. Ja osobiście chciałbym zagrać ten ruch, albo zagrać najpierw to i później ten ruch. Tak trochę chciałbym grać ruchy, które pozwalają mi na lepsze kształty, czy tam szybsze zdobycie ocznych kształtów. No ale tutaj w tym przypadku to nie jest jakiś tam zły ruch. To jest też dobry. Tutaj można nawet i tak zagrać, także kto co lubi, także w tym przypadku biały też zagra dobry ruch. No i idziemy dalej. Także tu wykorzystanie dziur i tutaj lekki błąd czarnego, to znaczy gdyby czarny zagrał coś takiego, no to terenu troszeczkę tak de facto na 2 punkty mniej u białych. Nie zagraliśmy tego, teren u białych jest znacznie większy. Także to jest niby mały błąd, ale z takich błędów się składa cała gra. Także w moim przypadku to mogłoby nawet być dosyć kosztownym błędem, bo 2 punkty naprawdę dużo gier moich się kończy w granicach 5 punktów, także 2 punkty straty na takim prostym rzeczy to jest bardzo dużo. Także ja by na to zwróciłbym też uwagę, jeżeli chcemy rozwijać nasz poziom dalej. Także z takich 2 punktów składa się większe wygrane. Też patrzyłbym na ten ruch, żeby nie rozgrywać tego, ale to jeżeli chcemy mocno uzyskać sentę, nie wiem, czy ono teraz jest potrzebne, no bo sentę w tym kierunku, że tutaj zagrają i można nie odpowiadać, tak?
Ale nie mamy lepszego ruchu, czym zagrać tutaj trójkę. Także w pewnym sensie trochę też tracący punkt ruch. Także tylko tu rozegrać to i zamknąć. Także tutaj praktycznie to samo, ale troszeczkę straciliśmy. No i dalej widzimy, że biały odczuł, że zainwadował, przeżył w narożniku. No i trzeba dalej minimalizować wpływy czarnego. No i biały stwierdził, że jeżeli zagra tak i zagra w ten desen, no powiedzmy tak, można byłoby trochę inaczej, ale popatrzmy w tym kierunku, że biały zdobywa to, czarny zdobywa to i biały stwierdził, że wygra. Stąd zagra tak. Ja osobiście nie wiem, czy to jest dobra taktyka, bo to jest bardzo, bardzo wymaga dużego liczenia, a no szczerze, tutaj czarny teoretycznie może zyskać większy boks terenu, czym tu. Czyli tak czy siak trzeba będzie inwadować w ten teren, w tym miejscu, tak? Bo tu jest mniej, czym tu. Nie zbudujemy tutaj o taki boks, no nie ma szans, tak? Bo wtedy jeszcze tu oddamy za czarnego. Także w pewnym sensie zakładamy, że zabieramy mniej, a później zainwadujemy i zniszczymy to, tak? Nie wiem. Nie wiem, ciężko, bo czym dalej tak gramy, tym większa ta ściana, tym trudniej będzie inwadować. I moim zdaniem albo idziemy bardzo w głąb, co nie polecam, <laughs> to jest moim zdaniem to jest trochę szaleństwo, ale można, dosyć szeroko tu jest i można tak spróbować, albo gramy gdzieś tak ala na granicy, powiedzmy, nie wiem, czy tak po środku po prostu nie zagrać tu. Nie wiem, patrzyłem trochę niżej, dlaczego? Dlatego, że może odskoki daliby mi tu teren, albo szybsze, jednak tak powiedzmy, szybsza ucieczka do swoich kamieni, może warto niżej, ale no może tu na przykład, a nie tu. Także to już zależy, jak chcemy, ale ja by grałbym na tej granicy, tak? Powiedzmy, to jest granica i nie dajmy więcej czarnemu, tak? Bo po prostu przeszkodźmy mu. I moim zdaniem to jest ten moment, żeby tak zagrać, bo tak grając, moim zdaniem, no tutaj czarny się pomylił, bo lepiej jednak grać tu, ale moim zdaniem i tak wymuszamy siebie, widzicie, nawet <laughs> AI tutaj akurat podpowiada nam, że tak musimy tu zagrać, ale tu już ta ściana jest znacznie większa. I to mi akurat boli, gdyby byłem białym tutaj w tej grze, że ja tak nie zdążyłem zagrać tu, kiedy nie było tej ściany, tak? Kiedy nie ma tych problemów. Jest trochę więcej luzu i jest no spokojnie, tak? Dosyć spokojnie możemy spokojnie ściszyć ten teren, zniwelować potencjalny wpływ. Też grając tak, no trochę sami sobie przeszkadzamy i w tym przypadku No trochę to gorzej idzie, to znaczy tutaj czarny nieco nam pomógł, gdyby zagrał tak, to byłaby napięta gra, dosyć napięta. Ale zagrał tak, czyli my możemy dać Atari i tutaj <laughs> koniecznie za czarnych trzeba grać tak. Nie wiem, dlaczego czarny zbił. Także to jest znowu mały błąd, ale jak ja mówiłem, z tych błędów składa się większe wygrane. I już 6 punktów straciliśmy na małych błędach. Dosłownie na kilku punktach. Tam dwa, tam dwa, tam dwa. To są ważne punkty. Tym bardziej, że na przykład o tu przed tym ruchem można tutaj zagrać. Dlaczego? Bo jest ta trójka, jest ten skok i niszczyć cały pomysł naszego przeciwnika. Tego nie zrobiliśmy, plus 2 punkty, tak? I o to chodzi. I ciągle, ciągle tak tracimy punkty. Także w tym przypadku mamy ponuki zamiast tego ruchu. Ja nie wiem, dlaczego biały nie ukarał tam. Od razu tu trzeba zagrać. Od razu to jest ogromny ruch, bo jeżeli gramy, nie wiem, tak jak biały zagrał tu, to to jest ogromny ruch za czarnych, tak? No to jest... Po prostu trzeba tam grać, tak? I to jest ważny ruch. I moim zdaniem i białym, i czarnym ten ruch po prostu pomaga rozwijać, bo to granica tych mojo, tak? I trzeba go zabrać. Także moim zdaniem to źle wyczucia i trochę nie rozumiem tutaj czarnego, bo trzeba tu, jednak tu niszczyć. Póki znowu to samo, co przed chwilą ja mówiłem za białych. Póki jest jeszcze przestrzeń. I tu aż się prosi zagrać tu, może zagrać tu, wykorzystać tą przestrzeń. Także ten ruch jest fajny, bo znowu patrzymy na ten M17, żeby to pociąć, tak? I no, trzeba korzystać z tego wszystkiego. Najwyżej zagrać pierwszy ruch tu, tak? Ale trzeba korzystać. Tutaj niestety biały dla czarnych, biały zagra tak, no i trzeba już było ciąć. Trzeba. Jak gramy tak, to jest bardzo mało. I widzę, że biały po prostu zrozumiał to, że zaczyna wygrywać i obronił się. Chociaż mógł zagrać tak. Mógł jeszcze cisnąć tutaj, mógł oczywiście zagrać tu, mógł oczywiście zagrać tu, ale zagrał tu. Mówiąc wprost czarnego, że zabieram więcej. I to jest fajne wyczucie. U białych rozumiemy, jak wygląda gra, że to my teraz prowadzimy i super. I super. No i tutaj czarny, no to było naturalne, że będzie walka za to, cięcie tutaj. Także no, biały walczy.
Z tym ruchem trochę nie wiem, co chciał biały zyskać. Ja rozumiem go, bo i tak oddajemy te kamienie i teoretycznie dobry ruch. Po prostu Josy, ale to było sente też za czarnego. Teoretycznie bardzo dobrze tutaj zagraliśmy. Trochę też nie rozumiem czarnego, dlaczego tak, a nie po prostu Atari. Przecież ten ruch nie działa, bo tu, ten też, bo tu. Także, czy tam nawet tu. I w tym przypadku no nie ma co się tutaj bać. Także trochę znowu oddaliśmy kilka dodatkowych punktów. I znowu to jest te drobne, drobne, naprawdę drobne rzeczy, które nie zagraliśmy. Tak? I już mamy minus 7, a to jest dużo. Także z takich drobnych rzeczy nam to wszystko niestety złożyło. Tutaj nie wiem, tutaj to jest super powoli, tak? Jeżeli zakładamy, że biały wygrywa, a tak rzeczywiście wygląda, że wygrywa, bo czarny ma tylko to duże, ale biały ma to duże plus dwa narożniki, które są <laughs> też ogromne. Także w tym przypadku nie wiem, czy jakoś nie próbować zabrać sentę, nie wiem, tu, może to jeszcze zagrać, może to Atari, żeby tutaj po prostu o co mi chodzi, żeby wykorzystać to, że tutaj jest cięcie, nawet tak zagrać, tak? Już nie mówię o tym, że można jakoś tak, tak, tak zyskać te dodatkowe kamienie jeszcze na tym, że walczymy. Ale mówię tylko o cięciu, że można zagrać to i to i już to musimy nawiązać jakiś atak, musimy jakoś walczyć za to, bo inaczej przegramy. Także tutaj grając tak, tak trochę powoli i no niestety. Także no za białych tutaj też, no ten kamień nie jest ważny, to jest ważniejsze i tu trzeba grać. Nie wiem, tu trzeba grać. To jest ważniejsze, tutaj nie ma terenu, tutaj jest ten teren, tutaj walczymy o teren. Także no nie. Także dobrze, że wycofaliśmy, zagraliśmy tu. No i widzimy wreszcie inwazję czarnego, bo no trzeba przyznać, mamy mniej punktów i trzeba inwadować. Także dobra inwazja. Próbujemy. Próbujemy nadal. O, jaki ruch. Okej, to jest do zabicia tak naprawdę. I moim zdaniem bardzo dobrze białe zabije. Próbuję znaleźć teraz ruchy, które by pomogły. Może zamiast tego ruchu tu. Zazwyczaj nie gra się wewnątrz, od zewnątrz gramy, żeby zabijać, jednak minimalizujemy przestrzeń wewnątrz, żeby czasem seki nie zbudować, tak? Może tak zagrać i to moim zdaniem już jest martwe. Także tu no tak trochę po granicy idziemy, bo tak wrzucamy w środek. Rozumiem, widzę, że sytuacja i tak wygrywająca, jest w porządku wszystko, ale no Można tutaj taką powiedzmy drobną uwagę jednak wrzuciłem, że można było troszeczkę inaczej. Dobrze. No ten ruch trochę głęboki. <clears throat> Widzę, że czarny próbuje wykorzystać tą inwazję, że ma jakieś ruchy. Zastanawiam się, jak to zrobić. To znaczy, może po prostu zagrać tutaj, może po prostu zagrać tu lub tu. <clears throat> I mi się wydaje, że może tak trzeba to wykorzystać. Trochę za głęboko tutaj wchodzimy. Bo czemu ten ruch mi się nie podoba? Bo po pierwsze, od razu pali to cięcie, które ja chciałem wykorzystać, a ten kamień wciąż stoi w niebezpieczeństwie. I wciąż on, no tak trochę, nie wiem, jak go przywiązać do tych kamieni. Ten też wymusza zagrać tu, ale ten nie stoi w niebezpieczeństwie. I nie trzeba na nim nic dalej robić, tak? On zyskał punkty i super. Także tu trochę nie wiem. Trochę mi się ten ruch nie podoba. My idziemy dalej, ale no niestety no to są słabe kamienie. Także biały widzę, rozumie to i przygotowuje się do ataku. Ja by oczywiście no lepszy kształt by wybrałem. Ten, taki no na 100%, albo w ogóle od razu by zacząłbym ten atak tu. I niech czarny <laughs> spróbuje stąd uciec. Nawet jak będzie uciekać, to i tak my po lewo i po prawo rozbijemy dużo. Także mi się wydaje trochę, no tutaj na pewno lepszy kształt. Trochę można było mocniej zagrać za białych. Tu, tu, tu. No okej, tak czarny szybko się stabilizował. I biały zagrał tu. I ja by zagrałem tu. Wyżej. Możemy sobie pozwolić na wyższy ruch. Zamiast drugiej linii. Także no po prostu więcej punktów. No okej. Próbujemy ciąć. Dobrze. Mi się wydaje, że to cięcie wyglądałoby lepiej, gdyby byliśmy na trzeciej linii. No, nawet coś takiego to i tak byłoby dobrze, tak? Nie wiem, czy potem trzeba coś grać, ale tu no tak trochę sam czarny nas tam zaprosił. No dobrze, może ta druga linia ma jakiś sens. Tu, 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 bo to cięcie wygląda bardzo mocno. Ale coś mi się tu nie podoba. Coś tu czarny musiał zagrać źle.
Może po prostu na drugą linię też tak odpowiedzieć. I tyle. Mi się wydaje, że tak. Bo to no sami trochę zaprosiliśmy białych pociąć nas, bo teraz nie chcemy tak grać, no bo biały dalej pójdzie i dlatego zagraliśmy tak i pozwoliliśmy siebie pociąć. Wygląda beznadziejnie, bo to od razu duża strata. Rozdzielili białe czarnych teraz na dwie słabe grupy i nie wiadomo co robić. I wygląda, że biały to czuje, że no czarny po prostu nie ma co robić, tak? No ciężko będzie z tego wyjść. I tutaj widać, że walka jakaś trwa, ale musimy tutaj cofnąć. A jak tak cofamy, no to biały po prostu gra tu i tyle. No i co robić? No tak naprawdę wszystko. Już jest po ptakach, no nic nie zrobimy. I trochę nie rozumiem tego ruchu białego, bo tak de facto tutaj nie jest aż taka potrzeba grać w tym miejscu. No może tylko dla bezpieczeństwa, może tak powiem. Tylko dla bezpieczeństwa, jeżeli chcemy, żeby wszystko było bezpieczne, ewentualnie można byłoby zbić po prostu. No ale okej. Ja by jeszcze tu popatrzyłem na ten ruch. Czy może zmusić czarnego tu zagrać, ale tu są też groźby. Ewentualnie można to zabijać, tak? Może przez to tutaj zagraliśmy, żeby zabić. Odciąć i zabić. No okej, to wtedy ja rozumiem, dlaczego tutaj zagraliśmy, bo tutaj grupa stoi martwa. No dobrze, rozumiem. Okej. Tu, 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 tu. No i martwa, tak? I co? I trzeba dobić tylko. I zagraliśmy ten ruch, który pozwolił <laughs> czarnym przeżyć, tak? No niestety to jest no nieidealny ruch, tak? Tutaj po prostu trzeba było zagrać tak i koniec. Koniec tak naprawdę wszystkiego, całej gry, bo jeżeli będzie coś takiego, no to mamy punkty, które no nie zagra i tam, i tam czarnej. Jeżeli zagrają nam tak, to oczywiście możemy wydłużyć się i znowu jest problem, bo wciąż mamy dwa oddechy. Także moim zdaniem po prostu za szybko tutaj zagraliśmy i nie zauważyliśmy, że my mamy kłopoty w tym wszystkim, dlatego no wygląda to tak. Ale teoretycznie nadal możemy tu zagrać. Czy tam nadal możemy tu. Ale to nie. To nam nie pomaga. Tak.
Okej, będzie ten, ten, ten i tu nam nie pomaga to. No niestety. Także no to ten ruch zepsuł, tak? Zabicie i wydaje mi się łatwiejsze skończenie gry. A dalej po prostu walczyliśmy o punkty. Jak widzimy, walczymy o punkty dosyć dobrze, ja by powiedziałbym. Żaden tak naprawdę nie popełnia jakiegoś, żaden gracz nie popełnia jakiegoś dużego błędu. Gramy dosyć naturalne ruchy, także może tutaj było jakieś tam niedopatrzenie jakiegoś tam ruchu, że można było lepszy ruch wybrać, bo na przykład kiedy gramy coś takiego, no to widzimy, że ten ruch nic nie zabiera, możemy zagrać tu na przykład, ten w ogóle stoi, tak? Także oczywiście są niedopatrzenia, możemy to poprawić, ale tak naprawdę już gra widać, że toczyła się w tym kierunku, żeby po prostu zakończyć tą grę. No jak widzimy, dobrze sobie poradził z tym białej. No i widać, że był tak de facto już odporny na jakiekolwiek ataki, no bo już nie było co atakować. Także w pewnym sensie zakończył grę bardzo dobrze białej, a wszystko zaczęło się od tego, że tutaj pozwoliliśmy sobie pociąć i tak bardzo prosto. Stąd ja i patrzyłem na ten ruch tak, że no ten ruch jednak tak oderwany trochę stoi i on sam prowokuje, żeby tu pociąć. Sam robi tą prowokację i nie wiem, co robić z tym, tak? No ciężko. Ciężko cokolwiek z tego zyskać, ale niestety pogłębiliśmy to tym, że zagraliśmy, no może ten ruch byłby dosyć dobry i dalej walczyć o punkty, chociaż znowu jesteśmy do tyłu, ale może damy radę, tak? I powalczymy, ale na pewno jeżeli popatrzeć na tą sytuację od samego początku, to tak naprawdę inicjatywa nam, zabrakło inicjatywy, zabrakło tego, że o tu nie zagraliśmy tego ruchu. I dalej po prostu ciągle biały miał więcej. I stąd my ciągle mieliśmy problemy. No bo straciliśmy ten bardzo kluczowy ruch i tak naprawdę dwa razy go straciliśmy, bo jeden raz tu, a drugi raz o tu, kiedy mogliśmy jeszcze cofnąć, tak? Straciliśmy plus tam 3-4 punkty dla białych, ale mogliśmy jeszcze cofnąć do tego. I tego nie zrobiliśmy. Także taka byłby mój komentarz do tej gry. Jeżeli wciąż macie pytania, zadajcie ich proszę w komentarzach, a ja z chęcią zaproszę Was do oglądania kolejnych review.